Błaszczykowski, gol!
Robert Lewandowski strzela gol!
Błaszczykowski, lewa noga, gol!
Plizga, Plizga będzie miał okazję na oddanie strzału, broni gol! Bramka dla naszej reprezentacji. Co to znaczy zdecydować się na strzał z dystansu? Dawid Plizga, proszę Państwa, zdobywa swojego pierwszego gola w reprezentacji, no bo każdy z naszych piłkarzy, który dziś strzeliłby gola, zdobyłby go po raz pierwszy. Lewandowski, dobre teraz zagranie do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski uwolnił się spod opieki obrońców. Robert Lewandowski strzela gol! Gol, bramka dla polskiego zespołu w dziewiętnastej minucie. Świetna indywidualna akcja Roberta Lewandowskiego i Polacy prowadzą w Faro jeden do zera.
Lewandowski, Mierzejewski, troszkę za mocno. Mierzejewski, szansa, gol! A więc dwójkowa akcja i wreszcie bramka polskiej reprezentacji.
No świetnie, że strzelamy tą bramkę, właściwie w najgorszym momencie, ale błąd.
To jest potwierdzenie tej świetnej formy Adriana Mierzejewskiego, o której mówiliśmy. I co jeszcze ważne, to jest gol pierwszy jego w jedenastym występie w biało-czerwonych barwach.
Prowadzimy dość długi atak pozycyjny i to jest bardzo, bardzo pozytywne.
Lewandowski, Błaszczykowski, nie ma spalonego, Brożek, dwa do jednego.
Kapitalnie, że bramkę strzela Brożek, bo on ma zimną krew w wykończeniu. On lepiej wykańcza niż Lewandowski, bo Lewandowski tak dużo pracuje, że najczęściej wykańcza zmęczony. Brożek to jest ten sęp, ten król pola karnego. On jest zawsze świeży do tego, żeby zadać ten decydujący cios.
Błaszczykowski, prawa noga, Błaszczykowski dynamicznie, Lewandowski, akcja dwójki z Dortmundu, Błaszczykowski, gol! Bramka numer sześćset w historii meczów Polski na własnych stadionach. trzydziesta szósta minuta, Kuba Błaszczykowski.
No, nasi piłkarze. Błaszczykowski, świetne zagranie do Mierzejewskiego, jest w środku Brożek, Mierzejewski, Brożek, gol! jeden zero dla polskiej reprezentacji. dwudziesta siódma minuta. Piękna akcja polskiego zespołu. Najpierw Błaszczykowski do Mierzejewskiego, później precyzyjne podanie Mierzejewskiego. No i Paweł Brożek ma, zdaje się, patent na Meksykanów.
A tymczasem szansa Polaków teraz! Jaka jest sypem Grzesia sędziego? Bramka! Jednoznaczna, Dariusz Dudka uszczęśliwia, myślę, że nie tylko Zbyszka Bonika, ale nas wszystkich przede wszystkim. Brawo, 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 brawo! No i teraz jaka decyzja sędziego? Rzut karny!
Rzut karny.
Bez namysłu.
Jest! Jest!
Tak!
Jest, proszę Państwa, blisko coś, na co czekamy tyle, tyle lat.
Jest, jest, jest! I to grając w dziesiątkę.
Błaszczykowski świetnie się zastawił, z przodu tylko Lewandowski, przyspiesza Błaszczykowski, czwórka Koreańczyków, Błaszczykowski, poprzeczka, Lewandowski, gol! jeden do zera biało-czerwonych! Akcja piłkarzy Borussii Dortmund, Polska prowadzi na Seoul World Cup Stadium z reprezentacją Korei Południowej. Na boisku rezerwowi obrońcy reprezentacji Korei, teraz szansa biało-czerwonych i gol! Kuba Błaszczykowski, dwa do dwóch, brawo Kuba! A jest to naprawdę dobry mecz piłkarza Borussii Dortmund, radość sympatyków. A znów nie przegrywamy w Seulu, co ważne.
Uwaga, Błaszczykowski, pole karne, okazja dla Polaków, czy nie? Błaszczykowski, lewa noga, gol! Kuba Błaszczykowski, znów trzeba powiedzieć, znaczy kapitan. Rybus, Lewandowski, Błaszczykowski w polu karnym, Peszko zagrywa, Lewandowski, gol! Asysta doskonała Sławomira Peszki, błąd Płoskonnego i dla napastnika klasy Roberta Lewandowskiego to jest formalność.
Coman z prawej na lewą stronę się przeniósł, ale to jest istotne. Polacy mają teraz szansę. Błaszczykowski, Rybus czeka, pokazuje, jestem. Jak rozwiąże to Kuba Błaszczykowski do Mierzejewskiego, lewa noga, Mierzejewski, bomba nieprawdopodobna, Brożek! O! Jest wreszcie to, na co czekaliśmy aż trzydzieści sześć minut. Brawo Polacy!
Błaszczykowski, Kuba Błaszczykowski przeczekał do ostatniego momentu. Już myślałem, że spóźnił się z tym podaniem.
Odważnie w swoim stylu Błaszczykowski, Błaszczykowski, wciąż Błaszczykowski, Lewandowski, gol!
Jest! Jest!
No to do trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka, tak jak powiedziałeś, ale tutaj trzeba słowa uznania dla Kuby Błaszczykowskiego. Wszedł w pole karne bardzo odważnie, pomiędzy trzech zawodników. Do końca utrzymał się przy piłce, dośrodkowanie. Piłka odbija się od nóg zawodnika węgierskiego.
Tak jest.
Bramka samobójcza Wącaka.
Wącaka.
Teraz e, szansa dla naszych piłkarzy. Waldemar Sobota już jest w polu karnym. Okazja na strzelenie gola. Sobota, słupek, gol! dwudziesta szósta minuta meczu. Polska prowadzi z Bośnią i Hercegowiną jeden do zera, a w swoim debiucie gola zalicza Waldemar Sobota.
Uderzenie od dwóch słupków bodajże ta piłka się odbiła.
No zobaczmy na finał akcji. Tak jest, od dwóch słupków odbija się piłka, ale tutaj dobra szybkość, dobry dribbling Waldemara Soboty.